Jedną z najważniejszych części każdego treningu jest rozgrzewka, zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę, jak dynamiczne są sporty rakietowe. Wykonywanie rozgrzewki sprawi, że będziesz lepszym zawodnikiem oraz zmniejszysz ryzyko wystąpienia kontuzji. Czas rozpocząć rozgrzewkę. W pierwszej części rozgrzewki będziemy podnosić temperaturę ciała. Pierwszą część rozgrzewki możesz także wykonać za pomocą roweru stacjonarnego czy ergometru wioślarskiego, które są dostępne w naszym klubie. Zaczynamy od biegu w miejscu. Unoś lekko kolana, pamiętaj o naprzemiennej pracy ramion i nóg oraz utrzymuj proste plecy. Wykonuj ćwiczenie przez 30 sekund. A teraz wykonuj bieg bokserski. Unoś lekko kolana i wyprowadzaj ciosy proste. Kolejne ćwiczenie to wariacja pajacyka. Przestępuj z nogi na nogę, jednocześnie unosząc wysoko ręce ponad głowę. Pamiętaj o napiętym brzuchu. Wykonuj ćwiczenie przez 30 sekund. Ok, ostatnie ćwiczenie w tej części to przeskoki do delikatnego wykroku. W tym ćwiczeniu pamiętaj o odpowiedniej naprzemiennej pracy rąk i nóg. Wykonuj ćwiczenie w odpowiednim dla siebie tempie.
Część druga. Aktywacja głównych grup mięśniowych. W drugiej części rozgrzewki zajmiemy się aktywacją kluczowych grup mięśniowych, które będą wykorzystywane w dalszej części treningu. Zaczynamy od ćwierć przysiadu. Ustaw stopy równolegle na szerokość bioder. Wykonuj ruch ugięcia kolan z ruchem miednicy w tył. Kolana uginaj do 45 stopni. Cała powierzchnia stopy oparta o podłoże. Kolana rozpychaj na zewnątrz. Wykonuj ćwiczenie przez 30 sekund. Następnym ćwiczeniem są zakroki. Ustaw stopy równolegle na szerokość bioder. Wykonuj naprzemienne zakroki, zginając nogę w stawie kolanowym do około 90 stopni. Ciężar ciała spoczywa w głównej mierze na przedniej nodze. Podczas wykonywania ćwiczenia ściągnij łopatki, napinaj mięśnie brzucha oraz pilnuj stabilizacji kolana i stopy. Ćwiczenie numer 3 to wspinaczka pozioma. Przyjmij pozycję podporu przodem, barki znajdują się nad stawem łokciowym i dłońmi. Utrzymuj tułów w linii, równolegle do podłoża, zachowując neutralne krzywizny kręgosłupa. Przy zachowaniu sztywnego tułowia zbliżaj kolano w okolice klatki piersiowej. Wykonuj ruch kończynami dolnymi naprzemiennie. W tym ćwiczeniu skup się na pracy brzucha. Pilnuj, aby nie pogłębiać lordozy lędźwiowej.
Teraz przed Tobą wykroki z delikatnym pogłębieniem. Stopy ustaw na szerokość bioder, wykonaj wykrok do przodu i zegnij kolano nogi wykrocznej do około 90 stopni. Wykonaj kilka pogłębień w końcowej fazie ruchu. Stopa nogi wykrocznej całą powierzchnią oparta o podłoże. Utrzymuj proste plecy i napięty brzuch. Pilnuj stabilności w stawie kolanowym. W tej części rozgrzewki zajmujemy się mobilizacją kluczowych obszarów ciała. Celem jest poprawa ruchomości w stawach oraz zwiększenie elastyczności mięśni. Pierwsze ćwiczenie w tej części rozgrzewki to naprzemienne przyciąganie kolan do klatki piersiowej z jednoczesnym wspięciem na palce. Ustaw stopy na szerokość bioder. Utrzymując proste plecy i napięte mięśnie brzucha, staraj się przyciągać kolano do klatki piersiowej z jednoczesnym wspięciem na palce. Spróbuj wykonać to ćwiczenie jak najbardziej stabilnie. Kolejne ćwiczenie to przenoszenie ciężaru ciała z nogi na nogę. Stań w szerokim rozkroku, przenoś powoli i delikatnie ciężar z nogi na nogę. Stopa całą powierzchnią oparta jest na podłożu. Zakres ruchu dostosuj do swoich aktualnych możliwości. Utrzymuj proste plecy i napięte mięśnie brzucha.
Ostatnim ćwiczeniem w tej części rozgrzewki będzie rotacja odcinka piersiowego kręgosłupa. Ustawiamy się w pozycji ćwierć przysiadu. Blokujemy jedną ręką nasze kolana, łokieć jest oparty o jedno kolano, dłoń trzyma drugie kolano. Następnie unosimy dłoń w kierunku sufitu i wykonujemy rotację poprzez otwarcie klatki piersiowej. Rękę prowadzimy w linii barku, głowa patrzy za dłonią. Utrzymujemy proste plecy. Wykonujemy po 5 powtórzeń na każdą stronę. Ostatnia część rozgrzewki, która jest często pomijana, to pobudzenie układu nerwowo-mięśniowego, które jest niezbędne do zmaksymalizowania pracy treningowej. W tej części rozgrzewki wykorzystujemy krótkie, ale dynamiczne ruchy, a więc elementy szybkości i zwinności. Rozpoczynamy od biegu w miejscu, następnie przyspieszamy i przechodzimy do sprintu, a na koniec wykonujemy dynamiczny wyskok do pozycji narciarza. Wykonujemy od 3 do 5 kilkusekundowych przyspieszeń.